Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika w ten piękny, słoneczny dzień. Ja jestem Kazik. Tak, tak, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz idę do kurnika, aby pokazać wam moje stado kochinów. Kury rasy Karzełek Kochin, w którym przewodzi kogut o imieniu Bolesław. I z uwagi na to, że jest tam dość dużo młodych kurek i kogutów, a w szczególności kogutów, to właśnie dzisiaj chciałbym zrobić tak zwaną inwentaryzację i pokazać wam. A przy okazji sam dowiem się, ile mam kur, a ile mam kogutów wśród tych młodych kurek. Ale może najpierw spróbuję zacząć. Zobaczcie, one mi nie dają, bo chciałbym spróbować zacząć od tych najmłodszych. Więc dobrze. Właściwie to chciałem od najstarszych, ale pojedziemy tak, jak na to pozwolą. Zobaczcie, to jest kogucik, pierwszy z kogucików w kolorze czarnym. No tutaj ma jakieś białe wstawki. Idź, kolego. Druga, która podwinęła się, nawinęła się na rękę, to biała kurka. Idź, kurko. Kolejny, zobaczcie, kolejny to jest loczek. Pamiętacie go? On był łysy, ale zobaczcie, jak ładnie obrósł piórkami. Wygląda całkiem ładnie, całkiem zdrowo. Kogucik lokowany, barwy czarnej. Na skrzydłach również ma białe wstawki, a tutaj na szyi pojawiają się rude piórka. Śmigaj, kolego. Kto następny? Kto następny? Następne udało się złapać dwie kurki. Jedna wygląda jak jej mama. Jak jej mama, czyli Ruzia. O, a to jest kurka barwy brązowej, brunatnej. Tutaj jest brunatna, tutaj jest taka pomarańczowo-brązowa. Takiej kurki nie mam jeszcze wśród dorosłych, więc ta kurka na pewno zostanie u mnie na dłużej. To jest malutka, którą dobrze znacie. Śmigaj, malutka.
Dwa kolejne ptaszki, które udało się złapać, to kogucik barwy pszenicznej oraz kogucik, nie, poczekaj, poczekaj koleżko, ty tutaj jeszcze chwilę u mnie posiedzisz. Oraz kogucik barwy, on jest taki popielaty. Myślę, że jest to kogucik po palomie, a paloma, jak wiecie, jest również taka popielata, niebieska. O, capnąłem kolejnego delikwenta. Tutaj mam dylemat, nie wiem, czy jest to kurka, czy kogucik. Jeszcze nie wiem. Mam nadzieję, że kurka. Mam nadzieję, że kurka. O, a tutaj to jest z fali najmłodszej zbrodni. Zobaczcie, kogut. Kogut mix. Po kogucie rasy zielononóżka, ale widzę, że ma brązowe wstawki. Och ty, uciekłeś mi. Nie przedstawiłem go. Ale to, co mi właśnie wyskoczyło, mam nadzieję, że jest kurką, a to na pewno kogut. Kolejni delikwenci, a więc kolejny, zobaczcie, kogut barwy pszenicznej. Co ty tutaj masz? Co ty tutaj masz? Brudne pióro masz. Nic innego, tylko brudne pióro. O! Papuszki nierozłączki. Gdzie? No i uciekła. Uciekła albo uciekł. Słuchajcie, uciekł, bo to kogut. Kogucik również barwy pszenicznej. Troszkę mniejszy. O, a to kurka. Takiego brunatno-brązowego koloru. Tutaj rośnie kogut. Słuchajcie. Również z fali tej najmłodszej. Również po kogucie rasy zielononóżka. A może nie? A może nie? Raczej nie. Zobaczcie na ten jego grzebień. A więc widzę, że ty, kolego, jesteś po Rasputinie. Rasputin musiał pokryć jakąś nioskę i wyszło coś takiego. <clears throat> Tutaj kolejny biały kogucik. Kochinek. Tak wygląda. Później będziemy liczyć. Będę liczył sobie na podstawie filmiku. O, a to mój również najmłodszy kochinek. Och, jaki kanarek. Och, jaki kanarek. Jeszcze nie wiem, czy to kogut, czy kurka. Jak myślicie? Piszcie w komentarzach, czy to kogut, czy kurka. W każdym razie fajne ma piórka.
Tutaj jest, na dole jest taki jasny. Szyja zaczyna robić się ruda, czyli będzie dwukolorowy. A ten cudak, motyl, <laughs> sam nie wiem, czy motyl jest kurą, czy kogutem, chyba kogutem. Po grzebieniu, podwójnym grzebieniu widzę, że również jest po Rasputinie, czyli kogucie, którego miałem, kogucie rasy Wyandotte. Idź, motylu. Kolejna kurka, czy kolejny kogut? Pokaż no się. Mam nadzieję, że kurka. Mam nadzieję, że kurka. Taka, jak widzicie, bardzo żywa. Brunatna. Z dodatkiem pomarańczowego. A ty kim ty jesteś i po kim? Kto ty jesteś? Co ty jesteś za delikwent? Pokaż no łapy. Po kim ty masz łapy? Łapy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć palców, czyli jesteś na pewno po Halinie. Ale skąd ten biały kolor? Słuchajcie, skąd ten biały kolor? To na pewno będzie kogut. Już. Jak Jacek. Kto pamięta Jacka? Ty poczekasz sobie jeszcze na wyjście. O, a tutaj słuchajcie, zobaczcie jaki rośnie. Pokaż palce. Pokaż palce, nie bój się, bo ja sam w strachu. O, tutaj są 4 palce. Tutaj również 4. Żółte nogi, czyli wiadomo, że Bolek musiał być twoim tatą. Ale po kim ty masz te wąsy tutaj na bokach? Któż to wie? No ale wzrok masz groźny. Idź, kolejny kogut. Teresę wszyscy dobrze znacie. A to również rośnie tutaj bardzo ładny kogut. Jeden, jedyny, którego najprawdopodobniej udało mi się dochować po moim kogucie fajansie. Pamiętacie fajansa, jaki był piękny, kolorowy? I pozostawił po sobie tutaj gen w postaci następcy, a więc kolejnego kolorowego koguta. Kogutów ci u mnie dostatek. Chodź, Simonka, oj! Uciekł cwaniak, albo uciekła. Bardzo cwane są te czarne. Idź, Simonka, idź. Kto następny? Do golenia.
Bolek. Bolek, czyli przywódca stada. Są tu jeszcze jakieś młode kurki? Jest Halina. Halina kwoczy, słuchajcie. Halina buziak dla widzów. Tak jest. No i cóż, cała reszta. Czyli Ruzia, Hanka, Anka, Alicja. A cóż tobie się stało? O, Paloma ma coś z grzebieniem. Za chwilę to sprawdzę. Jakieś oko ma dziobnięte, słuchajcie. Chyba była jakaś walka. Za chwilę to sprawdzę. Wypuszczę tylko kurki. Anka. Bajlarinka, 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 bajlarinka. Tak. Chodź. Słuchajcie, co jej się tutaj mogło przydarzyć w tą głowę? Ma obdziobany grzebień. Ja już wczoraj zauważyłem, że ty masz jakiś grzebień dziwnie obdziobany, Paloma. Ale żeby aż tak? Co tobie się tutaj działo? Zobaczcie. Jakiś strup tutaj nad okiem. Musiała być jakaś walka z inną kurą. No nic innego, tylko ktoś cię podziobał. Nie szarp się, nie szarp się, Paloma. Spróbuję ci to oko. Spróbuję ci to oko. Ma taki strup, słuchajcie, na powiece. Oko na szczęście całe. No ale ten strup będzie trzeba czymś posmarować. Ten strupek trzeba będzie czymś posmarować. Och, biedna Paloma, biedna Paloma. Idź, Palomka, zjedz sobie najpierw jakieś śniadanie. Później przyjdę z jakąś maścią. Ale ja tutaj gadu gadu, a tam przecież pan mecenas czeka. Przecież obiecałem wam, że w dzisiejszym odcinku odwiedzimy pana mecenasa. Zobaczymy, co się dzieje w loży VIP-ów i promotorów. <clears throat> Dla osób, które są nowe na tym kanale, taka informacja, że loża VIP-ów i promotorów jest to takie miejsce, że tak powiem, wymyślone przez widzów, którzy zechcieli wspierać Kurnik Kazika jako taki kanał oraz żyjące tutaj Kury i koguty. Więc znajdują się tutaj imiona, ksywki, pseudonimy, jak zwał, tak zwał, osób, które w jakikolwiek sposób wsparły kurnik Kazika. Ja te osoby nazywam VIP-ami, promotorami, a czasami <laughs> bardzo często sponsorami. I takim sponsorem dzisiejszego odcinka jest pani Krysia 58, która już nie po raz pierwszy, nie po raz drugi, ani nawet nie po raz trzeci wspiera kurnik Kazika. Pani Krysiu, serdecznie dziękuję w imieniu własnym, jak również w imieniu żyjących tutaj kurek. Dziękuję wszystkim VIP-om i promotorom, wszystkim sponsorom Kurnika Kazika. Dziękuję Wam wszystkim za to, że pomagacie w rozwoju tego kanału, pomagacie w żywieniu tych ptaków, które mieszkają tutaj w kurniku Kazika. I za to dla Was wszystkich wielkie, ale to wielkie brawa. A więc jak widzicie, moi kochani, przewaga kogutów. Przewaga kogutów wśród tych młodych. Jeśli ktoś z Was był w stanie policzyć, ile jest kogutów, oczywiście nie licząc koguta Bolka, a ile jest kurek, mam na myśli tutaj te młode, to piszcie w komentarzach. Najtrafniejsze komentarze będę wyróżniał moją łapką i serduszkiem. A w tym odcinku to już wszystko. Serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich widzów. Mówił do Was Kazik. Teraz idę dawać w gazik. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.